Ten film nie ma w celu nikogo obrażać, więc oglądaj go z umiarem, nie bierz niczego na poważnie. Siema, dzisiaj porozmawiamy o wehikuł czasu. Jest to urządzenie, które sprawią, że mogę być wszędzie, więc usiądźcie wygodnie na swoich fotelach i rozpoczynamy przygodę. Pierwszym światem, który się dostaniemy, będzie F N A F jeden, tylko cicho, żeby animatroniki nas nie słyszały. Okej, jesteśmy, czekajcie, coś słyszę. Bum bum, ej Freddy, słyszałeś, jakby ktoś chodził tu, co to na pewno strażnik, chodźmy. Uciekamy. Dobra, prawie nas by złapali, teraz chodźmy do drugiego świata, a będzie on jeszcze straszny i tyle, chodźmy z D. No i jak widzicie, jesteśmy w nie powiem gdzie, bo YouTube się przyczepi, więc oczywiste mi nic to nie zrobi ten wirus, bo mam ochronę przed wszystkim, no nie mam ochrony przed cringem. Dobra, po prostu chodźmy do następnego świata. Kolejnym światem będzie Fortnite, jest to gra, więc nawet mogę być w Fortnite, ale tu strzelają, słyszycie, nie no to czekajcie. Pif paf pof pif, pof pif paf. Jak widzicie, ale jazda, dobra, przejdźmy do ostatniego świata, będzie to też gra stara, ale na pewno znana. Tak, jest to Mario, nie ma takiej osoby, która nie grała w tą grę, jest to gra dzieciństwa i zarazem fajna, jeśli nie słyszeliście o niej, warto zobaczyć z D P S, nikt mi za to nie zapłacił. Dobra, to koniec, jeśli macie pomysły na ciekawe animacje, możecie podesłać w komentarzach pod tym filmem, a w następnym filmie zrobię ta animację. Narka i miłego dnia, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami.